10 października to nie tylko otwarcie nowej strzelnicy, ale przede wszystkim pięciolecie reaktywowania Bractwa Kurkowego. To też na uroczystość przybyło wielu znamienitych gości. Między innymi skarbnik Zjednoczenia Kurkowych Bractw Strzeleckich RP pan Jan Chomski oraz chorąży Zjednoczenia pan Krzysztof Smoleński. Goście oraz przedstawiciele 14 bractw z 5 okręgów uczestniczyli w uroczystej mszy świętej w kaplicy świętego Józefa, a później przemaszerowali ulicami naszego miasta na rynek, gdzie prezes Wolsztyńskiego Bractwa, pan Zygmunt Woźny, złożył meldunek burmistrzowi Wolsztyna o gotowości bractw do apelu. Wszystkich braci kurkowych powitał tu wiceburmistrz Neukirchen, goście z Liben, radni Sejmiku Wielkopolskiego, nadleśniczy z Wolsztyna oraz przedstawiciele Koła Łowieckiego Diana. Dalsze uroczystości odbyły się na Krutli, gdzie dokonano otwarcia i poświęcenia nowej strzelnicy, którego dokonał proboszcz z Obry, ojciec Lucjan Osiecki w asyście księdza Jana Polca. Po obiedzie odbyło się pierwsze strzelanie. O budowie nowej strzelnicy informowaliśmy już Państwa w poprzednich programach. Przypomnijmy tylko, że powstała ona głównie dzięki inicjatywie starszego bractwa pana Zygmunta Woźnego. Dodatkowo uroczystość uświetniły występy artystyczne zespołów Kameleon z Wolsztyna oraz Perły z Siedlca. Pierwsze miejsca w strzelaniu do tarcz zdobyli pan Krzysztof Smoleński ze Śremu, pan Tadeusz Żychlewicz senior, pan Żychlewicz junior, pan Bogdan Filip oraz Mateusz Nowak w strzelaniu dla dzieci.